Dzień dobry. W kolejnym odcinku z serii Zagrajmy z Dzieciakiem w Max Payne. Z tej strony MlodyVeb. No i co? Zaczynamy kolejny odcinek. Włączę tylko stoper. Dobra, możemy jechać. Dobra. Dobra, to idziemy. Wszystko sobie poprawiłem. W którą stronę? Tą zapewne. Szkoda. Przez to okno nie dało się wylecieć.
W poprzednim odcinku. Lady Amelio, Markiz Valentine prosi o audiencję.
Dziękuję, Lawrence.
Moja pani.
Mój panie.
<laughs> Dobra.
Moja pani.
Mój panie.
Moja pani, proszę poświęcić chwilę na sprawę najwyższej wagi.
Doprawdy, mój panie?
Czymże samym, moja pani. To zdarzyło się podczas naszego pierwszego spotkania. Na pustej leśnej ścieżce, gdzie jesienne liście płonęły w promieniach słońca, spotkałem twoje włosy.
Och, mój panie, nie powinieneś tak mówić.
Ależ muszę, moja pani, muszę.
Mój panie, nie! Zabraniam ci tego. Tak być nie może, tak nie będzie.
Lecz czemu, miłości moja, czemu?
Mój panie, to zbyt okropne.
Ty, strzykawka jakaś.
Nie każ mi tego wyrażać słowami.
Moja pani, błagam cię. Muszę wiedzieć, wolę umrzeć, niż żyć w nieświadomości.
Tak, mój panie, oboje powinniśmy umrzeć. Może wtedy wstyd będzie mniejszy. Mój panie, jestem...
<laughs> Teraz nie chodzi, szkoda. Cóż. Głos Robin Hooda, którego bardzo lubię. Mówię o głosie i o Robin Hoodzie.
Michał. Zamknij się. Zamknij się. Och nie. Och nie.
Tak, on by też mógł nam coś zrobić. Po prostu tutaj się najarali tą Walkirią. Już. Też strzykawka to chyba Walkiria właśnie. Nie jestem do końca pewien. Dobra. Idziemy dalej.
Payne! Dalej, załatwmy.
Dobra. Tutaj się tak pobawię. Cóż, będę zawsze włączał te łóżka, nie wiem czemu. Tak dla jaj. O ja pierdzielę. <laughs> Dobra, załatwiliśmy go łomem. Lubię oszczędzać naboje. Cóż, jestem oszczędnym człowiekiem. <clears throat> Dobra, możemy iść dalej. Chociaż... Dobra, idziemy. Dobra, tam nikogo nie będzie. O wiele lepiej jest moim zdaniem jak...
Cholerny złom.
Uważaj, bo jeszcze ci odda. <laughs> Da dum morderczy automat z napojami.
Do mnie mówisz?
Farciel z ciebie, jak się boję.
Rozwal!
Oj, debilu. Zapraszam. Kolejny. Wow, co oni mają z tymi diglami? Też zacznę chodzić z diglami. Będę równy gość.
Śnieżycy. Jeep Brawura. Wszelkie niezbędne środki.
Cholera znowu. Oj, debila. Nie chciał działać.
Stanowi zagrożenie.
A mi działa.
Działania. Czy Śnieżycy.
Jak zapewne widzicie, telewizor jest zepsuty, nic nie widać, ale gada.
Walkiria stanowi zagrożenie. Czy Śnieżycy.
Dziwne, nie? Dobra.
Jestem poszukiwany o zabójstwo mego kumpla. Kurde, śnieżyczona teraz.
Wszelkie niezbędne środki. Walkiria stanowi zagrożenie. Policja. Działania. Czy Śnieżycy.
Co tu się stało, gościu?
Jeep Brawura. Wszelkie niezbędne środki. Walkiria stanowi zagrożenie. Policja. Działania. Czy Śnieżycy.
Dziewczyna miała niezły okres.
Jeep Brawura. Wszelkie niezbędne środki. Walkiria stanowi zagrożenie.
Ja pierdolę.
Policja. Działania. Czy Śnieżycy. Jeep Brawura.
A masz jakąś broń?
Wszelkie niezbędne środki.
A, to nie było.
Walkiria stanowi zagrożenie.
To on.
Policja. Działania. Czy Śnieżycy. Jeep Brawura. Wszelkie niezbędne środki.
Dobra, lecimy dalej.
Walkiria stanowi zagrożenie.
Lecimy dalej.
Policja. Działania. Czy Śnieżycy.
Po
Jeep Brawura. Wszelkie niezbędne środki.
Wojtkowaniu.
Walkiria stanowi zagrożenie.
Dobra. Dobra, lecimy dalej.
Śnieżycy. Jeep Brawura. Wszelkie niezbędne środki. Walkiria stanowi zagrożenie. Policja. Działania. Czy Śnieżycy. Jeep Brawura. Wszelkie niezbędne środki. Walkiria stanowi zagrożenie. Policja. Działania. Czy Śnieżycy. Jeep Brawura.
Ja pierdzielę, ten strzelał gdzieś tam.
Wszelkie niezbędne środki. Walkiria stanowi zagrożenie. Policja. Działania.
Dobra. Muszę powiedzieć, że się... Jak oni są najarani, to po prostu mi się wydaje, ja się boję. Mimo że to tylko gra. Sorry, że jestem taki bojaźliwy. Nie
Zabić go!
Ja pierdzielę. Dostał! Warciarz ze mnie. Bo nie mam za dużo HP. I co najlepsze, wszystkich z Digla pojechałem. Dobra, lecimy dalej. Na chwilę musiałem przerwać, bo wbiła do pokoju mamuśka. Dobra. Teraz polecę z beret. Okej. Nie lubię ogólnie. Ja pierdzielę. Wy to widzieliście? O fuck. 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 O fuck. I co najgorsze, ja się odrodzę. Kurde. Fuck you. W dupę. Tutaj to nie bardzo mi skończyć odcinek. Kurde.
8 minuta. Nie, nie przerwę tego. Zaraz spotkamy się tam. Dobra, jestem. To chyba gdzieś tu skończyliśmy. A jeśli nie, to sorry. Ale już nie pamiętam. Tak, to tu. O cholera, ale lag. Co się stało? Sorry z tego laga. I pierdzielony znowu nas killnął. Na szczęście tu się zasejwowałem. No dawaj, chodź, kotku. Kochanie. Idziesz? Do łóżeczka.
Czy Śnieżycy, Jeep Brawura. Czy Policja, działania, czy Śnieżycy, Jeep Brawura, wszelkie niezbędne środki. Walkiria stanowi zagrożenie. Policja, działania, czy Śnieżycy, Jeep Brawura, wszelkie niezbędne środki. Walkiria stanowi zagrożenie.
O lol.
Policja, działania, czy Śnieżycy, Jeep Brawura.
A, to nie w tą stronę. Ja już się Ha! Widzisz, pojedynek na shotguny ja wygrałem. Dobra, tu zakończymy ten odcinek. No i co? Max Payne was żegna. A już mu nic się nie dzieje znowu. Ciekawe. Magia. Dobra, no to nara. Do następnego odcinka. No i zapraszam na kanały takich let's playerów jak Angar 1794, The Geralt 39 oraz nie wiem, jak to się wypowiada, MS Xartas. Nie wiem, jak to MC Xartas, MC Xartas chyba tak. Dobra, narka.